I Nenufar teraz wychodzi. Z 14. Klepacki. I jest! Dużak rozgląda się, komu podać. Przejął Gała. Na skrzydło. I czy nie? Postraszył tylko Kamil Kapczyński. Akcja pod 3.
Let's go home, ladies and gentlemen.
Jeszcze raz.
You don't like basketball.
Tyle w ataku. 3 sekund. Piłka.
Shakes free, gets two.
Pod koszem, grający z 12. Spójnia, Spójnia musi gonić. Szybko zaczyna, jest! Do... No i na dół. Może wycofanie i za 3, nie? Pół dystansu trafia. Z problemami, ale piłka zawodników w białych koszulkach i z bordo. Będzie ten rzut, czy nie? Nie, jest przejęcie. I proszę bardzo, szybkie podanie tutaj, no, z obroną zasłania. Zawodnicy teraz Nenufaru, wycofanie. Próba rzutu za 3,
Let's go home, ladies and gentlemen.
Nenufaru.
You don't like You don't like basketball.
Koszem, no. Piłka Czasem Szagaj, najskuteczniejszy. Za 3. Ale blisko było. Odebrał Szagaj. To on ruszył z piłką pod kosz sam.
This is SkillyMusic.com.
Szagaj. Kto to zbierze? Spójnia, dwóch na kosz wychodzą teraz zawodnicy Stargardu. Spójnia zbiera. Aj, bliski przechwytu. Tam Sebastianowicz, a tutaj Nenufar z kolejną akcją. Też za 3. I trafia za 3. I to raz po raz. Sebastianowicz. Dogranie pod kosz.
This is SkillyMusic.com.
I patrz. Chyba. Nie dochodzi ta piłka do Ziembiaka, ale zebrał to jeszcze Niedużak. Nie, teraz Ziembiak. Próba z pół dystansu. Ty zdobyty.
Przechwyt. Szagdaja, Jeluta Spójnia znowu pod kosz. Ełczan. Łatwy.
You don't like basketball.
Próba.
Shakes Ray gets two.
I
Shakes Ray gets two.
proszę.
You don't like basketball.
85-58. Odwrócone te cyferki na wyniku. Punkt stracił Walendowicz i sam na sam Spójnią Stargard, a Nenufarem Ełk.
Just the right thing.